Proszę Państwa, jest to marsz w obronie wolnych mediów, szczególnie w obronie telewizji Trwam. Informujemy tych wszystkich, którzy na chodnikach obserwują nasz pochód. Proszę Państwa, występujemy w naszym i w Waszym imieniu. Może ktoś sobie powie, tego nie życzy, ale wątpię, proszę Państwa, jeżeli zaczyna się łamać wolność polegającą na tym, że wszystkie grupy społeczne o różnych poglądach mają prawo do wyrażania swoich myśli i swoich publikacji, to niestety nie nazywamy to już wolnością. Dzisiaj zamyka się telewizję Trwam, jutro zamknie się inne medium, które nie ma z telewizją Trwam nic wspólnego. W związku z tym, proszę Państwa, jest to troska nasza o to, żeby w naszym kraju dalej była wolność wolnych mediów, praw osobistych, demokratycznych, żebyśmy się czuli w naszym kraju tak, jak marzyliśmy o tym w roku 81, kiedy wygrywała Solidarność. Później co się stało, wiemy. Nie chcę za dużo wykładu historycznego, bo to czujemy na własnych barkach, przy zakupach, przy codziennym trudzie, kiedy ledwo wiążemy koniec z końcem. Nie taka miała być Polska. Chcieliśmy pracować dla jej dobra. Zróbmy tak, żeby przez dostęp do wolnych mediów polepszyć naszą sytuację i nasz los.
Proszę Państwa, idziemy dzisiaj tutaj w marszu. Idą profesorowie, inżynierowie, nauczyciele, dzieci, młodzież. Idziemy tutaj, świadczymy o tym, że telewizja Trwa jest wspaniałym medium. Jest to medium alternatywne dla wszystkich mediów popowych. Telewizja Praw.